Witajcie, kochani. Dzisiaj będzie apel. Świat nas wszystkich potrzebuje. Ale zanim do tego przejdę, to chciałabym Wam bardzo, ale to bardzo podziękować za to, że spełniacie moje marzenie. Już Wam tłumaczę. To jest tak, że jakiś czas temu poprosiłam Stwórcę o to, żeby odczuwać wzruszenie każdego dnia. To było takie moje marzenie, takie, takie już od dawna, ale tak naprawdę odczuwać wzruszenie każdego dnia. I Wy to realizujecie, a tak naprawdę Stwórca to realizuje przez Wasze ręce, bo wszystkie te komentarze, które piszecie pod filmikiem ostatnim, to są tak wzruszające i takie cudowne i pełne miłości i pełne wiary w to wszystko, że naprawdę po prostu spełniacie moje marzenie. I za to Wam wszystkim, absolutnie wszystkim chciałam podziękować. A teraz już do tego filmiku ten apel. Wszyscy jesteśmy teraz światu potrzebni. I musimy potraktować te wszystkie wydarzenia, co teraz się dzieją, właśnie jako czas refleksji, tak jak było to w poprzednim filmiku, czyli zastanowienia się, gdzie popełniłam błąd i jak to skorygować, jak to zmienić, jak iść w dobrym kierunku, w tym, co Stwórca tak naprawdę chciał, żebyśmy szli. A dzisiaj chciałabym Was namówić, żebyśmy poszli jeszcze dalej, jeszcze dalej. Świat naprawdę nas potrzebuje i potrzebuje tej naszej energii, potrzebuje naszej energii do budowania nowego. I tutaj, e, tutaj można by się zastanowić, że jeżeli, tak jak Feniks mówi, jeżeli ten świat jest iluzją, jeżeli tak ten świat jest iluzją i jakoś trzeba podchodzić do tego w ten sposób, to ja gdzieś tak w głębi serca chciałabym, nawet przez ten czas, co jeszcze Stwórca mi daje oddychać, żeby to była iluzja, ale taka przyjemna i taka życzliwa i taka dobra i taka lepsza niż iluzja, w której byliśmy do tej pory. I dlatego chciałabym Was bardzo, ale to bardzo prosić o to, żebyśmy wychodzili teraz z pomysłami, jak zbudować ten świat e, od początku. Więc to jest tak, tak, tak jak Wam w poprzednim filmiku mówiłam, że w, jesteśmy w takiej sytuacji, w której jeszcze nigdy dotąd nie byliśmy i być może trzeba będzie wszystko budować od początku i mamy na to szansę, mamy na to szansę. I teraz tak, pomyślcie o tym. Każdy z nas pracuje w jakiejś e, dziedzinie, e, ma jakąś taką swoją działkę, e, w której jest aktywny, albo swoje hobby, w którym jest aktywny i w którym ma dużo informacji i, i orientuje się. E, I dzięki temu możemy teraz e, zacząć myśleć o tym, o rozwiązaniach. Jak byłoby idealnie, jak byłoby optymalnie, może idealnie to jeszcze, jeszcze nie, ale optymalnie teraz tak zmienić te zasady działania w tych wszystkich różnych dziedzinach, czyli na przykład edukacji, medycyny, tam na przykład nawet rozrywki, czegokolwiek, czego doświadczamy na co dzień, jaka by była sytuacja optymalna. Więc jeżeli macie jakieś pomysły, jak chcielibyście, żeby ten świat wyglądał właśnie w tej, w tej takiej optymalnej wersji, albo też pomysły, jak przejść z tego świata, który teraz był, żeby przejść właśnie do tej, do tego idealnego świata, to e, proszę Was, e, zacznijmy zbierać te pomysły. Zacznijmy zbierać te pomysły, zacznijmy się zastanawiać nad tym, zacznijmy właśnie sobie e, to wszystko e, no, klarować, dlatego że im więcej myśli na to poświęcimy, tym jest większa szansa, że to się zadzieje i że to zadzieje się szybciej. Bo taki świat, jaki mieliśmy, to on już nie wróci i teraz w naszych umysłach ma powstać ten nowy, taki lepszy świat. Nawet jeżeli to jest iluzja, nawet jeżeli to jest iluzja, to chcemy przecież żyć w życzliwszej iluzji. I dlatego e, jeżeli macie jakieś pomysły, albo a propos właśnie i tego idealnego świata, albo pomysły, które by pomogły przejść z tamtej rzeczywistości, co byliśmy, do tego idealnego, to jeżeli będzie taka wasza wola, to wyślijcie maila na na mój taki e-mail, e-mail, który ja stworzyłam już dawno temu, bo ta strona internetowa była zarejestrowana przeze mnie już dawno, ale, w, ale teraz, teraz jest, akurat się przyda, bo nazwę ma bardzo fajną. To będzie e-mail info małpa światełko w tunelu kropka p l. Oczywiście bez polskich liter, co nie? Czyli info małpa światełko w tunelu kropka p l. Tam na tej stronie są jakieś yy, końcówka jakichś rzeczy, które yy, nie działają, więc to nie jest istotne. Ważne jest, żeby, żeby używać tego e-maila, żebym ja wiedziała, że te pomysły dotrą właśnie na tego maila. I właśnie o to chciałam Was prosić, dlatego że teraz mamy czas, żeby wypełnić nasze umysły właśnie tym, co chcemy. Nie, nie żeby wypełniać je jakimiś programami rozrywkowymi, nie żeby wypełniać je jakimiś zmartwieniami, tylko właśnie o to, jak my chcemy, żeby świat wyglądał. I teraz, wiecie co? Ja nie wiem, nie jestem jeszcze pewna, w jaki sposób będzie można to wprowadzać w życie. Nie wiem jeszcze jak. Nie wiem jeszcze jak, ale wczoraj poczułam taki impuls i zresztą to już się dzieje, bo na internecie też już takie inicjatywy wchodzą, że właśnie, żeby już zacząć tworzyć właśnie te nowe struktury, czy może nie struktury. Struktura to nie jest dobre imię, bo dobre wyrażenie, dlatego że tam zawsze jest ktoś na, na górze, a potem mniejszy. To nie jest. Żeby stworzyć nowe zasady nowego świata. I ja Wam powiem, że ja o tym już myślałam już od, od dosyć dawna, więc ja tam już mam też jakieś propozycje, ale ja wiem, że każdy z nas, każdy z nas wie coś, czego inny nie wie. Więc jeżeli takie pomysły zbierzemy i zobaczymy, potem będziemy, potem będziemy je, będę starać się je omawiać może, może jakaś dyskusja z tego wyniknie. I zobaczymy, napełnijmy nasze umysły tą nową wizją, napełnijmy nasze umysły tą, tą nową jakąś strategią, nowymi zasadami, nowymi wartościami. Bo pamiętajcie, ten świat, który był, on nie ma szans już zaistnieć. Nie ma szans. I, i to jest bardzo dobre. Więc te wszystkie wydarzenia, ten cały koronawirus, to wszystko e, przyniesie mnóstwo dobrych rzeczy. Już teraz, już teraz, ja wam powiem tak, już teraz powietrze jest o wiele czystsze. Ja zauważyłam po e, zwierzakach, na przykład po psach, że czyszczą im się chyba nozdrza w ogóle, bo tyle, ile one teraz zapachów wychwytują, to nie wychwytywały tyle wcześniej. Więc Wszystko, wszystko idzie, ten, idzie do, ku dobremu. I taki jest właśnie mój apel, więc pamiętajcie, że świat nas wszystkich potrzebuje i e, ktoś ma na przykład do czynienia z działalnością edukacyjną, ktoś ma do czynienia z działalnością właśnie w domach opieki nad starszymi. To i pomyśleć o tym, jak to wszystko można usprawnić od teraz do tego idealnego świata, a jak ma to wyglądać w tym idealnym świecie. I yy, czuję, że to nam się przyda. Naprawdę czuję, że nam się to przyda. I równocześnie będziemy się, właśnie będziemy mieć umysł wypełniony takimi dobrymi zmianami. No oprócz oczywiście tych, tych zmian w sobie, czyli właśnie tego stawania się tą niezależną, dobrą istotą, taką jak Stwórca chce. Więc pamiętajcie, jak macie jakieś pomysły, to wysyłajcie na e-mail info małpa światełko w tunelu kropka p l. Te osoby, które, no, które zgłaszają jakieś tam może zażalenia czy krytyka, to wtedy poproszę, żeby wysyłały to na innego maila. Poproszę, żeby to wysyłały na na przykład aja małpa za sto uderzeń serca kropka p l. To zostanie kiedyś odczytane, tak, ale priorytetem są teraz inne rzeczy. Więc świat, Stwórca, to wszystko na nas liczy. I pamiętajmy, że dzięki temu będziemy, naprawdę przysłużymy się podnoszeniu świadomości wszystkich. Bo jak tylko zachwycamy się światem, albo nawet zachwycamy się już samą myślą, że taki świat będzie, mógłby być albo będzie, to już samo to po prostu tak nam podniesie energię i podniesie energię całości, że, e, że aż się zdziwimy, jakie genialne będą rezultaty. <laughs> Dziękuję Wam. Teraz właśnie dzisiaj to tak króciutko. Potem podzielę się właśnie z, z wszystkimi tym, co, co przyszło. Będziemy to omawiać tutaj i zobaczymy. Dziękuję Wam, kochani. Kocham Was i liczę na to, że będziecie mieć mnóstwo cudownych pomysłów, bo, bo jesteście kreatywni, bo jesteście po prostu dziećmi Boga i jesteście niezależni, kreatywni i dobrzy. I tacy bądźmy i tak, tak działajmy. Do, do usłyszenia.